Był problem z pogodą, sucho było.
Zobaczmy, jak wygląda rzepak. Zabieg powinien być zrobiony już 2 dni temu.
Dostałem opiernicz, to idę pryskać.
Żeby sąsiad się nie śmiał.
<laughs>
Solidna dawka wiedzy.
Powiedz nam na dzisiaj, jak wygląda sytuacja z jesieni tutaj na tym twoim polu.
Ciężkie schody były, bo akurat był problem z pogodą, sucho było.
A ile siałeś?
30 sztuk, nie była duża obsada. Zresztą widać, jak się patrzy, to nie jest gęsty łan. Problem był z samosiewami. Nie było ich widać, a teraz wyskoczyły, przez to właśnie wczoraj żeśmy robili zabieg.
Proszę Państwa, zobaczmy sobie, jak wyglądają samosiewy. To nie jest tak, że pszenica zdominowała plantację. Są to, że tak powiem, pojedyncze sztuki, ale chodzi o to, że później zbierając rzepak, nie chcemy mieć go zamieszanego z pszenicą. Z tym zbożem.
I żeby sąsiad się nie śmiał.
I żeby sąsiad się nie śmiał, jak sobie poradziłeś z samosiewami?
<laughs> 0,8 litra targi, także taka niby maksymalna dawka.
Poza tematem samosiewów jeszcze coś tutaj robiłeś?
Był dawany bor, brakuje w tym rzepaku boru. Właśnie kurczę, to jednak po jesieni zostały takie niedobory. Oczywiście na robaki żeśmy pojechali. No i odżywka poszedł mikro, fosfor, potas.
Regulację robiłeś?
Nie jeszcze.
Czyli jeszcze czekasz. Pierwsza rzecz, o której, Mariusz, powiedziałeś, brak wody. Już jest. Jak jechaliśmy tutaj autem, to praktycznie rzecz biorąc za samochodem się kurzyło. Zobaczmy sobie pierwsze lepsze miejsce. Widać, że tu wilgoć jest. Czyli nie obawiamy się braku wody, szczególnie, że tu jest mocniejsza gleba. Masa organiczna też była. Teraz zobaczmy, jak wygląda rzepak. Dobry termin siewu i dobra obsada. Proszę zwrócić uwagę, tu dwa nasionka, że tak powiem, były obok siebie. Mamy dwie rośliny, a już mamy bardzo ładnie rozwinięte pędy boczne. Widać, że ta roślina rozrasta się na boki. Dlaczego? Bo ma miejsce. Zagęszczanie łanu powoduje, że rzepak sam ze sobą konkuruje na dole, konkuruje na górze. Czyli to, co już widać, pięknie rozwinięty rzepak z rozwiniętymi pędami bocznymi. Tu jest ten Aganos nasz, nie? Który szybko startuje, szybko się rozbudowuje.
Tak, tak.
Proszę patrzeć, jaki to ma pokrój. Ale co jest ważne, to jest dobre 20 cm. 15 jest na pewno. Czyli zabieg powinien być zrobiony już 2 dni temu. Dlaczego? Strzał dziesiątkę jest wtedy, kiedy mamy intensywny wzrost, a regulator już jest i działa. I wtedy ten rozwój pędów bocznych jest jeszcze mocniejszy.
Dobra, dostałem opiernicz, to idę pryskać.
A teraz trzeba Cię pochwalić.
<laughs>
Proszę zobaczyć, co jest ważne. Dominacja korzenia głównego. Co to znaczy? Że uprawa została zrobiona dobrze i że woda była w czasie wschodów. O, to, o czym mówiliśmy, są braki boru, widzimy, jest pęknięcie w środku. Odtąd dotąd mamy już przyrost. A najlepiej byłoby zrobić zabieg o ten dzień, 2 dni wcześniej. Szyjka korzeniowa jest gruba, czyli moment siewu rewelacyjny. Mocno rozwinięte pędy boczne, dominacja korzenia głównego, czyli wszystko zostało zrobione perfekto. Jak popatrzymy się na te rośliny z góry, to generalnie większość kwiatostanów jest jeszcze schowana między liśćmi.
Ale już trafiają się.
Ale już pierwsze są odkryte. I to jest właśnie to, co się dzieje w naszym regionie.
To jest plusem to, że każda odmiana jest siana po hektarze.
Tego typu zbiór, że zbieramy z jednego hektara całościowo i porównujemy jedną odmianę do drugiej, no ma tą zaletę, że po pierwsze każdą odmianę można zebrać wtedy, kiedy trzeba.
Tak, o, coś o tym wiem.
I tu chodzi o to, żeby się nie spieszyć,
<laughs> W tamtym roku właśnie był problem, że jedne rzepaki były suche, a drugie były całkowicie zielone, że nawet Nie szło tego wykosić.
bo błędem jest tak. Dla jednych było za późno, a dla drugich było za wcześnie. A chodzi o to, żeby każdą zebrać w optymum, żeby ją w sposób taki obiektywny ocenić.
Tak.
Mamy zrobione samosiewy, mamy zrobione szkodniki i dzisiaj dokładnie ma być wykonany zabieg regulacyjny, pomimo tego, że szykują się jeszcze przymrozki.
Dodajmy jeszcze jedno. Na tym polu ten rzepak będzie... Może tak wygląda przez to, że tu jest 10 ton obornika kurzego danego pod korzeń, także tak.
No i to tym bardziej, nie? Tą masę organiczną, bo widać, że jest. Zobaczmy jeszcze na chwileczkę, jak wygląda kwestia suchej zgnilizny kapustnych. To jest takie miejsce, które się nie topi, czyli tu jak gdyby nadmiaru wody nie ma, pomimo tego, że jest wyższy poziom wód gruntowych, ale góra, można powiedzieć, jest taka bardziej przepuszczalna.
W miarę sucho, tak.
Czyli to jest, jak można powiedzieć, perfekt, super warunki. Natomiast zobaczmy sobie, co się dzieje na liściach. O, tutaj widzimy te plamy, ale to wszystko jest na najstarszych liściach, także nie ma problemu. Zobaczmy sobie jeszcze, co się dzieje na szyjce korzeniowej. Wszystko jest bialutkie, szyjka jest lekko zielonkawa. Tutaj dopiero jest coś na bliznach, po liściach, ale jest wszystko płyciutko. Czyli tak naprawdę rzepak jest dobrze zrobiony i w tych warunkach on rośnie, że tak powiem, bez żadnych problemów na szyjkach korzeniowych. Czyli sucha zgnilizna jest tylko w niewielkim nasileniu na liściach, a w sumie korzeń jest czysty. Czyli to jest dobra wiadomość.
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.